Poniedziałek był niezwykle emocjonującym dniem na paryskich kortach dla polskich kibiców. Iga Świątek rozegrała trzysetowe spotkanie z Chinką Zheng i naprawdę było w tym meczu wiele takich emocjonujących momentów, których pewnie przed jego rozpoczęciem się nie spodziewaliśmy. Pierwszy set zdawało się, że idzie tak, jakbyśmy wszyscy tego chcieli. Iga Świątek prowadziła 5-3, później 5-2 w tiebreaku, ale Zheng znalazła sposób na to, żeby tą partię wygrać. I to nie było tak, że Iga Świątek grała jakoś bardzo źle. Myślę, że ten poziom Igi to było takie 5 na 10 w jej skali, natomiast Chinka grała 8-9 na 10 tego, co aktualnie potrafi. Moją uwagę zwróciło to, że przy tak dużym wzroście była w stanie naprawdę bardzo dużo, bardzo dobrze poruszać się po korcie. Widać tutaj pracę w Akademii w Barcelonie. Aktualnie jej trenerem jest Per Riba, czyli były znakomity challengerowiec, który doskonale wie, jak na nawierzchni ziemnej grać. I myślę, że Zheng, mimo tego, że od stanu 0-3 w drugim secie miała trudności takie fizyczne ze zniesieniem odpowiednio tego spotkania, to myślę, że ją zobaczymy jeszcze bardzo wysoko w tym sezonie. Będę zdziwiony, jeśli nie skończy roku 2020 w pierwszej 40, bo ma takie umiejętności i myślę, że w miarę upływu czasu ta jej gra będzie jeszcze bogatsza i będzie jeszcze lepiej się rozwijać. Natomiast dla nas wszystkich fanów polskiego tenisa, fanów Igi Świątek, to też bardzo dobra nauczka, że nie zawsze będzie łatwo, szybko i przyjemnie, a takie zwycięstwa jak dziś smakują jeszcze lepiej. A ze strony stricte tenisowej to sporo było takich nerwów w pierwszym secie ze strony Igi Świątek, interakcje z boksem, chyba bardziej skupienie się na takich swoich emocjach niż na tenisie. I to też miało odniesienie w jakości gry Igi Świątek, że to nie było takie granie 6-7 na 10, tylko właśnie trochę niżej. Zawodził pierwszy serwis. To było dość zaskakujące, że ten procent wygranych piłek po pierwszym serwisie był dość niski. Nieco lepiej było przy drugim podaniu, ale generalnie mało było takich darmowych punktów ze strony Igi Świątek, które no, pojawiały się częściej w innych spotkaniach.
Całe szczęście, że no Iga Świątek ma wystarczająco doświadczenia, że była w stanie ten mecz rozstrzygnąć na swoją korzyść. Pojawiło się trochę emocji jeszcze w trzecim secie, kiedy chyba zaczęły działać środki przeciwbólowe i też Zheng zdjęła tape z uda. Na pewno duże, duże wyrazy uznania, że się nie poddała, cały czas walczyła, bo znam kilka dziewczyn w cyklu WTA, które podałyby rękę i byłyby w szatni, gdy coś im doskwiera, a tutaj Chinka grała do końca i naprawdę pokazała charakter i też spore umiejętności. Jeśli chodzi o kolejną rundę i mecz z Jessicą Pegulą, no to myślę, że to powinien być nieco łatwiejszy mecz niż te dwa ostatnie. Pegula jest zawodniczką waleczną, na pewno na korcie się nie położy, ale ten jej wachlarz uderzeń i też to, co potrafi, myślę, że na nawierzchni ziemnej nie zrobi na Idze Świątek jakiegoś większego wrażenia. To też jest zawodniczka, którą Iga Świątek bardzo dobrze zna, bo grały razem w Ameryce podczas tego amerykańskiego swingu w tym roku. Postawiła trudne warunki Pegula, zwłaszcza w drugim secie tego meczu w Stanach. Tam Iga musiała się dość mocno wysilić, żeby wygrać, ale mimo wszystko myślę, że taka amerykańska solidność no to będzie za mało na Igę Świątek, która ma w swoim repertuarze naprawdę sporo takich uderzeń jak backhand po linii, czy też no, ten forehand, który odskakuje dość mocno na nawierzchni ziemnej, a dzisiaj Pegula no nie pokazała się z najlepszej strony przeciwko Begu i ten ćwierćfinał dla niej to jest już naprawdę dużo. Przejdźmy do Huberta Hurkacza, bo on mnie dzisiaj troszkę rozczarował. Myślę, że nie do końca wynikiem, bo 1-3 no nie jest najgorszym wynikiem, natomiast wydawało się, że wracał Hubert w czwartym secie do tego meczu. Miał przewagę przełamania, miał smecza w górze. Wyrzucił tego smecza i tak naprawdę znów załamała się jego gra, czyli coś takiego małego sprawiło, że znów rozsypał się Hubert, a zwłaszcza jego gra, jak domek z kart. Też ten początek meczu. Ja co prawda tego zbyt dobrze nie widziałem. Widziałem pojedyncze piłki, bo komentowałem też mecz Kudermietowa-Keys, który nałożył się na mecz Huberta Hurkacza, ale tam dużo było takiej pasywnej gry, bardzo mało energii. Mam wrażenie, że do tego meczu z Rudem Hubert podszedł jak do każdego innego meczu w całym sezonie, a to jednak był mecz wyjątkowy, bo o ćwierćfinał turnieju wielkoszlemowego, a taka okazja zdarzyła mu się dotychczas dwa razy w życiu. Myślę też, no, że brakuje takiej właśnie energii, świadomości trochę, że bierze się udział w czymś dużym. Wiem, że Hubert bardzo lubi te swoje rutyny, raczej ich nie zmienia przed meczem.
Lubi wiedzieć tylko najważniejsze rzeczy o rywalu. Skupia się na własnej grze, ale to też dobrze. Myślę, że gdyby Hubert wyegzekwował ten plan, który nakreślił z Craigiem Boyntonem, no to zbyt duża wiedza o Rudzie by się mu nie przydała. Ale tutaj Hubert był cofnięty, był taki flegmatyczny, w wydaniu którego raczej byśmy nie chcieli widzieć i po prostu przegrał. Przegrał, myślę, zwłaszcza ze sobą, bo Casper Ruud nie jest tutaj w jakiejś znakomitej dyspozycji i myślę, że no może mieć w ćwierćfinale spore problemy z innym Skandynawem, czyli Holgerem Rune, który dzisiaj rozegrał znakomite spotkanie ze Stefanosem Tsitsipasem, zagrał 14 winnerów backhandowych po linii i walczył, jakby ten mecz miałby być jego ostatnim. I naprawdę takiego trochę podejścia w wykonaniu Huberta Hurkacza mi brakuje. Ja rozumiem kibiców, którzy są rozczarowani po tym meczu. Ja myślę, że Huberta gra i takie podejście na teraz wystarcza, żeby on utrzymał się w pierwszej dwudziestce rankingu, żeby walczył o najlepszą ósemkę, bo ten średni poziom tenisa Huberta Hurkacza jest bardzo wysoki, ale żeby pójść dalej, to musi się pojawić taka iskra, taka wewnętrzna chęć osiągania czegoś więcej i to musi też być widać na korcie w takich meczach jak właśnie z Casperem Ruudem. Zaskoczył mnie też dziś bardzo Marin Cilic. Zagrał naprawdę jedno z najlepszych spotkań w ostatnich latach. Od pierwszej do ostatniej piłki grał agresywnie przeciwko Miedwiediewowi i wykorzystał to, że grali w sesji wieczornej i że Rosjanin był dysponowany naprawdę bardzo słabo i tak naprawdę po kilku gemach odechciało mu się grać w tenisa. Duże brawa. Marin Cilic w wieku 33 lat w ćwierćfinale Wielkiego Szlema. Duża sprawa dla Chorwata, który ma zamiar jeszcze kilka lat pograć. Wtorek będzie dniem chyba najważniejszym na Roland Garros 2022 do tej pory, bo dojdzie do spotkania Rafaela Nadala z Nowakiem Djokovicem. To jest wydarzenie wykraczające poza spektrum zainteresowania tylko fanów tenisa. Myślę, że rekordowa oglądalność turnieju na całym świecie jutro. Amazon Prime też, który posiada prawa we Francji, odblokuje na ten mecz pasmo i wszyscy kibice będą mogli obejrzeć spotkanie Novaka Djokovicia z Rafaelem Nadalem. Ale jeśli chodzi o stronę sportową, no to ja Nadalowi zbyt wielu szans nie daję. To, że mecz będzie rozgrywany w sesji wieczornej, jeszcze bardziej sprawia, że szanse Nadala będą mniejsze. Piłka będzie odbijać się trochę inaczej, będzie dużo wolniej. Myślę, że Djoković z taką swoją solidnością wypunktuje Nadala w 4 setach i awansuje do półfinału, gdzie pewnie będzie czekał Carlos Alcaraz, który jako trzeci wyjdzie na kort Filipa Chatriera i zagra z Aleksandrem Zverevem. Myślę, że no, Hiszpan nie będzie miał większych problemów z pokonaniem Niemca. Mi on się nie podobał już w meczu z Baezem. Potem jeszcze to takie niespecjalne wrażenie pogłębiło się z Zapatą Mijaresem, który jest mistrzem Poznań Open 2021, ale umówmy się, na takim poziomie czwartej rundy Wielkiego Szlema, no to jednak okazjonalnie może się pojawiać, bo nie ma jakichś wielkich atutów, wielka wola walki, bieganie, przebijanie i utrudnianie życia przeciwnikowi. Akurat na Zwieriewa to działało, bo męczył się z nim Niemiec przez blisko 3 godziny, stracił wiele sił, a Alcaraz ma, myślę, taki wachlarz, takie umiejętności, że skończy się też to w jakichś 4 setach i dojdzie do tego hitu półfinałowego Djokovic Alcaraz. Ciekawe też mecze u kobiet. Ja czekam zwłaszcza na pojedynek Sloane Stephens z Cori Gauff, czyli wielkoszlemowa mistrzyni US Open Stephens, która no tutaj bardzo sensacyjnie znalazła się w ćwierćfinale kontra Cori Gauff, która myślę, że przy bardzo dobrej grze może nawet się znaleźć w finale. U niej te takie możliwości rozwojowe są jeszcze bardzo duże i tutaj jeśli osiągnęłaby finał, to na pewno coś dużego dla niej i wyprzedziłaby trochę ten swój rozwój, bo myślę, że pik taki swój osiągnie za 4-5 lat, ma tam jeszcze dużo rzeczy do poprawy, ale już teraz przy tej chwiejności kobiecego tenisa to jest potencjał na dziesiątkę, może nawet na pierwszą piątkę. Także czeka nas wtorek bardzo ciekawy na kortach Filipa Chatrier. Niestety tylko już Iga Świątek została nam z polskiej perspektywy w turnieju i ona rozegra swój mecz w środę i ewentualny półfinał będzie później w czwartek, czyli Środek tygodnia z polskim tenisem, z dużymi emocjami, a jutro Nadal Djoković i niech każdy trzyma kciuki za swojego faworyta. Podzielcie się typami może na to widowisko w komentarzach. Jak zwykle, jeśli są jakieś kwestie, pytania, wnioski, no to ja bardzo chętnie zapraszam, a za dziś dziękuję bardzo.